Siemanko ludziska, z tej strony daww dwa cztery, przed wami drugi odcinek serii Medal of Honor Underground dwa. Tak więc zacznijmy sobie trzecią już misję. Oczywiście nie będę się rozkręcał, bo nagrywam to jeden za drugim, tak więc jedziemy. Continue, halo, kurwa. Okej, działa. Co my tu mamy? Musimy dostać się do jakiejś tam, jakiś klucz musimy wziąć, co? Use action to the open crates. Dobra. The fight continues. No wiadomo, że continue. Chcę coś sprawdzić, bo widziałem, że w poprzednim odcinku tak strasznie przycinało i cięło ekran, przyspieszało ekran. Mam nadzieję, że tego nie ma normalnie. Nie wiem, od czego to jest tak zależne. No bo gra mi tak nie przycina. Bam! Straciłem wprawę. No. <laughs> Aha. Ja pierdolę, ile strzałów. Mamy Stena. Sten jest koksem tutaj na dzielni. Halo? Co to za zielonek? Press action to the open door. To są chyba te nieszczęsne crate'y. Ale coś ich za cholerę otwierać nie mogę. Jeśli to są one oczywiście. Ale mnie ta kamera. Turut, turut. This door cannot be opened. Okej. Co to? Ale strasznie przycina. Ho, ho. Muszę zniszczyć tak ten. Ale jak? Czyżby nieszczęsnymi koktajlami? Ja pierdolę. Yeah!
Bo, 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 bo. Dobra, coś mnie strzela, tylko... A ty! Co mam tu zrobić? Oła. Ej, to jest już poniżej pasa. Jak ja mam tam trafić? Dobra, zbieramy stąd wszystko i uciekamy stąd. <laughs> Cały magazynek obok jego głowy. Brawo. No. Fuck you, nie lubię. Coś tu biega. O, o, jak padł fajnie. Hop. Found evidence, destroy it. Tak? Aha, okej. Czyli tam to też trzeba zniszczyć, dobra. To lecimy po ten dowód. Gdzie on tu był? On był chyba tutaj. Tak. Co tu się otworzyło? Dobra. Zobaczmy cele. Check uh, hide printing press, find hidden machine gun, destroy. Dobra, no machine guna to znalazłem, ale to chyba nie tylko tego. Dobra, idziemy szukać jeszcze jednego dowodu i... B, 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 i ciężarówki. This door cannot be opened. Te też. Dobra, idźmy tutaj. No. Mm. Idzie ktoś. A to ty!
A tego nie? Aha, to są po prostu rzeczy w nich, dobra. A tu, co tu? Co tutaj jest? Tam. Muzykę ukradli, w ogóle cicho się zrobiło. Nie wiem czemu. Halo? Ej! Jak się w ogóle ukrywają, co za szkopulce? Ej, nie. No ej! O, o, widzę machine guna. Zabici. Jak tu wejść do machine guna? Tak, okej. Okay. <laughs> Mam, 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 mam. Jestem waszym panem. To tam był. A tu co? O, tu trzeba iść. Szkoda, że nie mogę ich po cichu zabijać, że nie mam w ogóle takiej... Że nie mam w ogóle takiej możliwości ich zabijać po cichu. Nie wiem dlaczego. To mnie boli. Oła. <laughs> No, jeszcze ktoś? Jeszcze? Jeszcze.
Ba, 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 ba. Bij go! Katastrofa. Zobaczmy opcję. Dobra, wszystko. Prawie wszystko. Tam tylko jedno, ale nie wiem, co z tym jednym. To chyba będzie podczas tego. O, to chyba tu. Okej, zrobione wszystko. Mission complete! Okej, misja ukończona. <laughs> Zobaczmy, co tutaj się teraz szykuje. I teraz na save'ie zrobię małe cięcie i zobaczę, czy znowu występuje ten błąd. Dobra, jesteśmy z powrotem. Na szczęście gra tak nie przycina, więc już jest dobrze. Purum. Okej, lecimy. Tap, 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 tap. Medal of Honor. Tak, chcemy zastąpić. Save. Na memory card jeden i jedziemy kolejną misję, już czwartą. Jestem ciekaw, ile jest tych misji, ja bym nie chciał przejść od razu do całej gry. Dwa odcinki. Dobra, czyli obawiałem się tego, czego nie chciałem wam mówić, czyli będziemy rozwalać czołgi. Dam, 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 dam. Stop the tanks, find a Panzerfaust. Dowiedziałem się, że gdy pauzuję grę, muzyka wypierdziela. A weźmy jeszcze raz. No, yeah, I'm sure, sure, sure. Tak więc zagramy sobie od nowa tą misję, bo chcę mieć muzykę. Niebiesko mi. Next mission. A, znowu loading. Wiem, co mam zrobić, czyli znaleźć Panzerfaust i zatrzymać czołgi, więc okej.
Uhu! Czy ja słyszę czołg? To już nie są szkopy. On mi ucieka. On mi nie ucieka. Spierdolamy! <laughs> Chyba nie był do końca taki e, kuloodporny. Nie wiem, czemu ta gra taką ma chujową optymalizację, że się po prostu przycina. This door cannot be opened. Ok. A to? O, dobra, to pewnie tylko z koktajlu Mołotowa mi za bardzo się nie chce ich ma marnować. A, dobra. A, mam pancer. Aha, dobra, nic już nie rozumiem z tego. Ba, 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 zaskoczenia, skupi. Ej! Wróć tu! No ej, halo! No już nie strzelam, wychyli się. Nie, to nie. Kolejny, kolejny czołg? Gdzie, gdzie? O ja pierdolę. Masakra. Przez te lagi. A raczej klatki to nie są lagi. Jedzie czołguś. Go, go Power Rangers! A, zabiłem go z Panzerfausta, co nie? Jedziesz? Halo! Jedzie. O kurwa. A co mi tam? <laughs> Kto to? A tu jesteś kruszyno. Baba, baba. Jedzie czołg. A ja mam one nabój do Panzerfausta. Three tank stopper. No dobra, a ile ich potrzeba? Coś tam jedzie. You stopped the tanks. Okej, dobra. Oła, to boli, co oni robią. A ten co? Nie wie, że tu nie ma ściany? <laughs> Dobra. Dostał. Nie! Medykamenty potrzeba. I przeszedłem. Tu, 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 tu. Z kreską życia, ale fart. Skill. Czerwono mi. O, filmik.
In direct violation of the Treaty of Versailles, Germany spent the nineteen thirties rebuilding their military into a massive fighting force that Hitler planned to use in his conquest of Europe.
Mission one.
In response, the French government poured their resources into the Maginot Line, a massive self-contained fortification that ran the entire length of their eastern border.
Linia Maginota.
Unfortunately, the Maginot Line turned out to be one of the greatest miscalculations of modern military history. Germany's Luftwaffe simply flew over it. France's formal surrender was finalized in just a matter of weeks.
Luftwaffe są to niemieckie siły lotnicze. Albo oddziały lotnicze, jednostki. No. Preferowany gnat. Sten, kurwa. <laughs> trzynaście headshotów. osiemnaście torsów, prawa, prawie ramię i dwadzieścia pięć razy. <laughs> <laughs> Okej, tak więc dobra. Ja sobie to zapiszę i to będzie na tyle w tym odcinku, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, trzymajcie się ciepło, zapraszam do kolejnych odcinków z tej serii, jak i nie tylko. Tak więc cześć!